Nad pewnym jeziorem w trawie odpoczywała sobie maleńka muszka. Miała akurat wolne. Chciała się zdrzemnąć, chciała odpocząć. Leżała sobie na źdźble trawy, kołysząc się z wiatrem, relaksując, mając nadzieję na dobry czas i dobry odpoczynek. Nagle muszce odpoczynek przerwał ogromny, okropny ryk. Wydawało się, że coś wielkiego się zbliża. I rzeczywiście po chwili z pomiędzy drzew wyszedł wielki, potężny, ryczący lew. Muszka w ogóle się nie przestraszyła i tylko się odezwała: przepraszam bardzo, czy pan lew mógłby tak się nie drzeć, bo ja tu jestem po to, żeby odpoczywać? Czy mógłby zachować ciszę, żeby nad tym jeziorem dało się chociaż trochę zrelaksować? Lew oczywiście zdębiał, jak zobaczył tę malutką muszkę, która do niego z takimi słowami. Mówi, co ty w ogóle wygadujesz? Ja jestem lew, król zwierząt. Ja robię co chcę, mówię co chcę, ryczę jak chcę. Na to muszka, niezrażona, mówi, a przepraszam bardzo, a kto ci powiedział, że ty jesteś królem zwierząt? Lew się chwilę zastanowił i mówi, no ja sobie to powiedziałem, bo jestem najsilniejszy, nikt mnie nie pokona i każdego pożrę. Ciebie mogę, nawet nie tyle, że pożreć, tylko mogę cię zdmuchnąć po prostu jednym moim rykiem. Muszka była bardzo pewna siebie i mówi, proszę bardzo, próbuj. Rzeczywiście, lew zaryczał przepotężnie, ale jak się okazało, muszka przecież przyzwyczajona, od lat na tych źdźbłach trawy siedziała, nawet największe wichury jej stamtąd nie ruszały, więc zupełnie ten y, lwi ryk nie zrobił jej żadnej szkody. Lew się zdenerwował, ruszył ku muszce i mówi, no to po prostu ją pożrę. Chciał ją pożreć, ale muszka natychmiast ruszyła ze swojej łodygi i wpadła mu do nosa. Zaczęła go w nosie nieustannie drapać, gilgotać, smyrać i tak dalej. Lew nie wiedział, co się dzieje, bo miał w nosie tę muszkę. Zaczął się rzucać, tarł nosem o drzewa, poranił się straszliwie i w pewnym momencie, już zdesperowany, bo nie wiedział, co robić, mówi: muszko, dobrze, przyznaję, to ty jesteś królem lasu, to ty jesteś królem zwierząt, tylko błagam, wyjdź z mojego nosa. Muszka dumna wyfrunęła z jego nosa, lew niepyszny uciekł.
Wtedy muszka, pewna siebie, całkowicie pewna swojej potęgi, mówi: jestem królem zwierząt, nikt mnie nie pokona, nawet lwa przepędziłam. Nagle się muszka zorientowała, że jakoś jest jej tak niewygodnie, bo się okazało, że coś ją oblepia, że jakoś nie może się ruszyć. Nagle się zorientowała, że wpadła w jakieś dziwne, lepkie sieci. Z góry zaczął do niej schodzić pająk z niezbyt przyjemną miną i z następującymi słowami na ustach. O, ale się dzisiaj szykuje dobra kolacja. Nieważne, czy jesteś wielki, czy jesteś mały, czy masz dużo siły, czy masz mało siły, jak jesteś pyszny i przekonany, że lepszy od innych, zawsze przegrasz.